Radio Złote Przeboje C 96,6 FM. Tydzień w Częstochowie.
Zaczynamy od rozmowy z prezesem Stowarzyszenia Sztuk i Sportów Walki BACKFIST w Częstochowie, Tomaszem Boralem, którą przeprowadziła Monika Trykowska-Chwila.
Chcemy porozmawiać dzisiaj o kursie samoobrony dla kobiet organizowanym tutaj u Pana, organizowanym we współpracy z miastem, darmowym dla uczestniczek, podkreślmy. Co to za inicjatywa? Proszę o niej powiedzieć.
No jest to już kolejna inicjatywa w zasadzie dzięki tutaj współudziale Urzędu Miasta, jak również mojego stowarzyszenia, które współpracuje czynnie z miastem, gminą Częstochowa. Będzie to kolejna trzecia edycja kursu samoobrony poświęcona właśnie tej tematyce związanej z Stop Przemocy. I kolejna trzecia edycja będzie tutaj się odbywać pod tytułem Świadomie dbam o swoje bezpieczeństwo. No, głównym, wiadomo, aspektem jest tutaj obrona płci pięknej przed niebezpiecznymi sytuacjami, również przed przestępczością uliczną. W zasadzie mogą się zgłosić wszystkie osoby, tylko pełnoletnie, czyli tutaj kobiety od 18 roku życia, ograniczeń wiekowych nie ma, więc zapraszamy wszystkich.
Duże zainteresowanie?
Tak, zawsze. Zainteresowanie jest zawsze ogromne. Myślę, że zawsze nas przerasta. Mamy również już listy dodatkowe, takie pomocnicze, bo czasami na początku tej współpracy przy prowadzeniu kursów samoobrony panie przy jakichś obowiązkach często nie przewidują nagle, że pracują na trzy zmiany, czasami jak to życie codzienne bywa, więc zawsze te listy dodatkowe są tworzone po to, żeby w razie potrzeby kogoś zastąpić.
Czego się można nauczyć, proszę powiedzieć?
No generalnie pytań jest bardzo dużo również, czyli tak jak pani zapytała, tu bardzo często panie też zadałem takie pytanie, czego się można nauczyć, czy ja się obronię po trzymiesięcznym kursie samoobrony. Powiem tak, generalnie oczywiście żartobliwie odpowiem na te pytanie, tak odpowiadam również kobietom, że najczęściej obroni się ta osoba, nie ta, która skończy kurs, tylko jednak ta, która codziennie na przykład biega, truchta, uprawia jakiś sport, mówię tu o swoim osobistym treningu, to na pewno, to jest bardzo ważne, tak? Natomiast jeszcze odpowiadając bardziej precyzyjnie na pani pytanie, na pewno możemy nauczyć się podstawowych ruchów w trakcie takiego szkolenia, więc tutaj panie poznają na pewno minimum 3 podstawowe techniki nożne, troszkę technik ręcznych, no i również techniki obezwładnień czy samoobrony łącznie z obaleniem przeciwnika na podłoże.
Czyli panie kopią, chwytają, tak? Tego się uczą?
Tak, generalnie ja poprzez jakieś doświadczenie już z treningiem walki, kolejną edycją kursu, czy również jeżeli takie szkolenia prowadzę również i dla firm, czy dla przedsiębiorstw, to również był jeden kurs poświęcony tutaj przedsiębiorstwu częstochowskiemu, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, i też prowadziłem taki kurs właśnie dla kierowców i motorniczych.
Mhm. Mhm.
Też brały udział oczywiście kobiety, bo kobiet też przybywa za kółkiem, jest ich coraz więcej. Więc no wiadomo, że tych technik jest dużo, są różne, ale staram się wyłowić najbardziej skuteczne i poprzez lata praktyki też dzisiaj pomijam troszkę takie szablonowe kursy, staram się działać niestereotypowo, więc czasami bywa tak, że jakaś pani zada jakieś pytanie, jakiś niekonwencjonalny ruch w trakcie szkolenia i wtedy przerywam, omawiam, jakby to jest jakby pozaprogramowe. Bardzo lubię prowadzić właśnie w taki niekonwencjonalny sposób, żeby pokazać, żeby mój kurs nie był kolejnym kursem pana Iksińskiego, który idzie według jakichś szablonów, tak?
Mhm. Mhm. Czyli pan korzysta ze swojej wiedzy związanej z różnymi technikami sztuk walki.
Tak, na pewno będziemy bazować w trakcie takiego szkolenia, pojawią się techniki z takich stylów walki jak Jeet Kune Do, czyli z elementów stylu walki Bruce'a Lee, na pewno formy pełnokontaktowego, full contact, mówię tu o kickboxingu, jakieś elementy bokserskie, również techniki Muay Thai, no i podstawowe techniki związane z samoobroną. Też będą występować techniki z kung fu, kilka technik obezwładniających, więc na pewno takie techniki, takie style się pojawią w trakcie szkolenia.
A to jest bardzo dużo słów, których nie zrozumiałam.
Na pewno tak, natomiast tak jak mówię, ja staram się wszelkiego rodzaju kursy uproszczać. Tutaj często słowo kurs samoobrony działa bardzo magicznie na kobiety. Ja zawsze odpowiadam <laughs> żartobliwie, że kurs to jest w sumie takie troszkę przedszkole, tak? Bo często jeżeli się pojawi gdzieś w mediach czy na stronach internetowych jakaś forma kursu, to to działa magicznie na kobiety, tak? Więc ja zawsze podpowiadam, że kurs to jest takie raczkowanie, to jest początek przygody z treningiem sztuk walki, nie ma się też oczywiście czym stresować, bo trzeba wziąć czynnie udział i przede wszystkim bardzo duży nacisk kładę na formę ruchową, tak? Czyli przede wszystkim paniom tłumaczę, że ten kurs, no wiadomo, że ma głównym jego celem jest bezpieczeństwo, ale ja myślę, że też moim głównym celem jako osoby trenującej sztuki walki, uprawiającej zawodowo sport jest wyrwanie pań tutaj z biur, tak, z domów, jeżeli wychowuję, czyli mówię tu o matkach, czyli chodzi o to, żeby panie uprawiały czynnie sport i przede wszystkim dbały o swój osobisty trening, czyli na pewno <laughs> znajdą się w trakcie szkolenia przysiady, półpompki na początku, pompki, więc będzie wiele ćwiczeń, więc oprócz tego, że będzie to przyjemne z pożytecznym, to również będzie sporo wysiłku, także panie się tu zmęczą.
Mhm. Tak, czyli już po rozgrzewce można leżeć na macie, tak?
Dokładnie, będzie wesoło. Przy okazji, tak jak mówię, lubię niekonwencjonalnie pracować, więc na pewno oprócz tego, że będziemy stricte pracować nad samoobroną, ale będzie na pewno wesoło. Ja też bardzo lubię żartować, także będzie na pewno miła, wesoła atmosfera.
A co jest ważne w samoobronie w ogóle? Tak generalnie. Co jest ważne w tym, żeby się umieć obronić? Czy ta technika, którą znamy albo którą gdzieś tam liźniemy, jest faktycznie kluczowa, czy jednak na jakieś nasze nastawienie psychiczne?
Na pewno podstawowym, dobrze pani wspomniała, bo właśnie o tym miałem powiedzieć, na pewno najważniejszą kwestią w ogóle w treningu sztuk walki, pomijam kursy, jest trening taki mentalny, tak? Czyli chodzi tutaj o wzmocnienie swojej psychiki, mentalności i głównym aspektem treningu sztuk walki jest wzmocnienie przede wszystkim naszej mentalności, a później kształtujemy również ciało.
Jak wygląda takie szkolenie? Do tego tematu jeszcze powrócimy, a przypomnę, że naszym rozmówcą jest prezes Stowarzyszenia Sztuk i Sportów Walki BACKFIST w Częstochowie, Tomasz Boral, prowadzący bezpłatny kurs samoobrony dla kobiet z Częstochowy. Rozmawia z nim Monika Trykowska-Chwila.